Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, to ja, czyli Vexrider. Witam was w moim pierwszym vlogu. Vlog ten dotyczy tego, że na razie nie będę robił intr, gdyż mój komputer się rozwalił, no i dlatego głównie, kurde, ta kamera bardzo, bardzo, bardzo blisko. No, dlatego nie będę robił intra na razie, no jak chcecie, to mi dodawajcie na Skype'ie, tam będę mógł nagrywać gry na tabie, no ale za bardzo, no nie wiem, czy będę mógł właściwie, bo kamery, znaczy program do nagrywania to akurat nie wiem, czy są, ale jak chcecie, to mogę robić wam vlogi. Jak znacie jakiś program do nagrywania na tabie, no to powiedzcie, to sobie może ściągnę. No, gier, no to akurat nie ten, no. Tablet mam nie tak dawno. Patrzę, że kamera jest, no to co zrobię. Nie, ostrość jest dobra, no bo przed chwilą dawałem koledze lekcję, no to widział przez kamerkę. Nagrałem po prostu mu tam parę rzeczy i wiedział, o co chodzi. No i to tyle na razie. Tam nie wiem, czy głos jest dobrze, ale po prostu ten tablet bardzo dobrze, to nie wiem, czy nagrywa głos. Nie wiem, jak to. Nie wiem. Nie wiem, czy to głośno, ale na pewno niewyraźnie. Nie wiem, czy to akurat jest głośno. O. To na razie.